Cześć! Dzisiaj sobie pomalujemy kask, tak jak obiecałem. Jako już mój moto jest w kolorze pomarańczowym, zakupiłem, moi drodzy, specjalne markery olejowe do malowania różnych powierzchni. No i będziemy, kochani, malować kask, żeby faktycznie pasował w końcu do motocykla. Na początku tylko muszę go zdemontować, troszeczkę wyczyścić. No i zobaczymy, co będzie dalej. No to lecimy. Jezu, jak ja to, żebym przykręcił mocno. Szybko poszło. Teraz czas na szybkie odtłuszczenie. Wolę to robić punktowo, żeby nie zawalić sobie uszczelek i innych pierdołek. Dlatego troszeczkę cleanera, sru na ściereczkę i pojedziemy z łapy. Ale się ładnie, szybko odtłuszcza. Czy będziesz maskował? Nie, nie będę maskował z tego powodu, że to za bardzo sensu nie ma, jak będę robił markerem i będę to robił dosyć precyzyjnie, a nie ściekniecie? Nie wiem, jak ścieknie, to będzie bardziej weterańsko. Boże, ale wstyd człowieku, wstyd. Tam wstyd. Umiesz lepiej, to zrób lepiej. <laughs> Kurde, już jakiegoś robaka sprzątnąłem. No fuck. Chociaż tak czy inaczej to nie jest miejsce, które brałem pod uwagę do malowania. Ale fajnie, jakby to było chociaż troszeczkę wyczyszczone. Ja też mi lakier poodpadał już w niektórych miejscach. Wiecie, no tak troszeczkę mi ten kask się weterański zrobił. Ale będzie jeszcze bardziej weterański, jak go pomaluję. Kochani, markery są trzy, aczkolwiek nie wiem, czy wykorzystam fluo, no bo mam elementy ciuchów fluo, ale na 100% poleci kolor biały i kolor pomarańczowy. Daszek pójdzie w pierwszej kolejności. No to machamy.
One eternity later.
Markery wymieszane, otwieramy skubańce, pompujemy, bo to są takie specjalne na pompce markery olejowe. Troszeczkę kiedyś miałem do czynienia z markerami graficiarskimi, nie powiem kiedy, nie powiem gdzie, nie powiem po co, nie powiem dlaczego. Ale tu jest sobie taka pompka i tą pompkę, widzicie, na razie nic nie maluję, trzeba napompować sobie. Tyk, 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 o jakąś powierzchnię. Dobrze, ziomek akurat ma remont. O. Widzicie? I lecimy. Biały czy pomarańczowy? Miałem plan. Zobaczymy, jak się zrealizuje. Tyk, tyk, tyk. Dobra. Ciul, zobaczmy. Będę musiał co najmniej kilka warstw tego pociągnąć, żeby dobry efekt uzyskać, ale jestem gdzieś na to przygotowany. W sumie od tego powinienem zacząć konturowanie, no ale cóż, jak to mówią, do odważnych świat należy, a nie do tych, którzy myślą. Bo jeżeli bym za dużo myślał, to by gówno z tego wyszło.
Dobra, pierwszy sznyt zrobiony. Teraz czas na kolejne.
One eternity later.
Dobra, pierwsze kolorki nałożone na daszku, teraz czas na kolejne kolorki. Bang, czyli teraz wjeżdża pomarańczówka. Ale zarąbista końcówka, jakiś japoński za 1 000 000 złotych podobno marker, wiecie? Kumpela powiedziała, no jest tak zarąbisty, że jak go weźmiesz i kupisz, to wszyscy się skichają z wrażenia. No zaraz zobaczymy, czy faktycznie się skichają z wrażenia. Najpierw to ja jeszcze fajnie jakby się napompował. Najpierw to ja jeszcze sprawdzę, czy on jest chociaż podobny do mojego motocykla. To lecimy. Ale teraz będzie hardcore. Precyzyjna ręka. Fuck! Gówna, nieprecyzyjna ręka. Dobra, dwie pomarańczowe kreski już mam, czyli mam więcej niż chciałem. Malowanie takich przestrzennych brył jednak nie jest tak łatwe, jak mi się wydawało. Fuck, dotkłem. I pobrudziłem sobie wszystko. Dobra, będzie mój paluch gdzieś tam widoczny nad górze, ale na całe szczęście góra nie jest aż tak widoczna. Dobra, trzeba poczekać, aż wyschnie i będziemy mogli malować dalej. Jak jeszcze mam całą czachę pomalować, to chyba umrę. Dobra. Teraz ta strona.
Kurwa, jaki Batman.
No i tutaj będzie wypełnione graffiti. Powiem wam tylko tyle. Teraz robię bardzo ryzykowny krok i albo on mi wyjdzie, albo... <laughs> Kurde, nie wyjdzie. Tylko że w którą stronę ja to powinienem zrobić. Dobra, trochę wyrok, no ale walisz to.
Jak daszek wysycha, sobie czachę przynajmniej pomaluję. Kurde, ani tak niewygodnie, ani tak niewygodnie, ani do kamery, ani do mocowania kamery to nie jest wygodne. Nie wiem, po co oni porobili te dynamiczne i agresywne cięcia. Ty, coś mi odpadło, pytanie co?
Tego mojego gówna naszukałem się z ziomkiem, przywalając wszystkie praktycznie styropiany, jakie są, przez dobrą godzinę. Jestem głodny jak nie wiem co. Jeżeli macie komandera, malujcie te śrubki jakimś fluorescencyjnym gównem, bo to jest dosłownie nie do znalezienia.